Cześć, tu Pani od koreańskiego. Dzisiaj ruszamy z drugim dniem naszej nauki hangeula. Wczoraj poznaliśmy pierwsze cztery samogłoski. Najpierw wymawiane na szerokich ustach A, O oraz wymawiane na dzióbku U, U. Dzisiaj kolejne cztery litery, a będą to I, Y, E, E. Jeszcze raz posłuchajmy. I, Y, E, E. I przyjrzyjmy się tym literom po kolei. Pierwsza z nich I, I, jak nasze polskie I. Nawet łatwo ją zapamiętać, bo jak to piszemy kropkę nad nią, no to mamy rzeczywiście nasze polskie I. Druga z tych liter też brzmi znajomo. Y, Y. Bardzo podobne do naszego polskiego Y, ale minimalna różnica. Zwróćcie uwagę, znowu tę literę Y wymawiam na szerokich ustach, co nieco zmieni jej dźwięk. Mamy polskie Y, Y oraz koreańskie Y, Y. Minimalnie inaczej będzie brzmiała. No i mamy jeszcze dwie litery. Jeżeli słuchaliście uważnie na początku, to na pewno zwróciliście uwagę, że one się praktycznie nie różnią. Co tam jest innego? Jak tą różnicę między nimi wymówić, kiedy jej w ogóle nie słychać? Prawda jest taka, że różnicy nie ma. One brzmią identycznie. Kiedyś rzeczywiście wymawiało je się nieco inaczej, ale język zawsze dąży do uproszczeń. W tym momencie wszyscy wymawiają je identycznie. A więc mamy jeden dźwięk, dwie litery, będzie kwestia ortograficzna, którą z nich zapisujemy. Obie wymówimy E, E. To będą litery E oraz E. A więc jeszcze raz powtórzmy sobie wszystkie cztery. Mamy po kolei I, Y, E, E. I, Y, E, E. No i kolejne cztery samogłoski za nami. Widzimy się jutro.